Cześć! Tu Isia z wylewaneobrazy.pl i dzisiaj będę wylewać dirty cupa, coś z resztek, bo zostały mi farby. To są resztki z wylewania noworocznego. Linki znajdziecie poniżej oraz pewnie gdzieś w jakimś rogu, zakładam, że o, tu. No dobra, ponieważ zostały mi farby, chcę je wszystkie zużyć. Wszystko, co mam, jest w kubku. Oprócz tego zostało mi jeszcze troszkę fioletowego, który jest troszkę rozcieńczony. I to będzie mój flow extender. No, przy okazji okazało się, że mam trochę białego i trochę brudnego białego. A jak mi działa patyk, to paluchy są najlepsze. Biały też jest w moim kubku, więc wszystko się zgadza. W kubku mam żółty, zielony, niebieski, fioletowy i biały. No dobra. Zobaczymy, co z tego wszystkiego wyjdzie. No to po prostu biorę, leję mniej więcej na środku. Mam nadzieję, że mam wystarczająco dużo farby. Zacznę moje wylewanie z wysoka. Interesujące. Ostatni kolor, jaki dodałam, to niebieski. No, biały, ale niebieski. Widzę, że prześwitują też inne kolory. Tu się pojawił trochę żółty, trochę zielonego. Niekoniecznie widzę ten fioletowy, ale jest. Jakaś nawet resztka złota, która tam była. Okej. Całkiem interesująco jak na straight pour. Pozwolę, żeby cała zawartość kubka wypłynęła. Spokojnie. Zakładam, że chwilę to wszystko zajmie. Skończone. Ładne komórki się zrobiły. A przynajmniej robią. Interesujące. Trochę się pomieszało kolorów. W mojej mieszance nie ma w ogóle silikonu. Sam klej PVA. 70% do 30% wody. Dobra, teraz opalę, żeby pozbyć się wszelkich bąbli powietrza. Moje farby są z wyskrobywanych kubeczków i zdaje się, że coś wypadło, co nie powinno było wypaść.
Okej, komórki są. Oprócz tego podoba mi się to miejsce tutaj, gdzie zmieszał mi się fioletowy z żółtym i zrobiły się takie fajne, no fajne to jest. Ale ponieważ wydaje mi się, że mam za mało farby mimo wszystko, no to użyję mojego Flow Extendera, czyli mojego fioletu i pokryję to, co mam białe, na fioletowo, żeby mieć dobrą bazę. No i tu muszę przypomnieć, że te komórki są naturalne, bo w mojej mieszance nie ma ani kropli silikonu. Więc te komórki to jest po prostu naturalna reakcja farby na mieszanie się w kubku, a potem przy wylewaniu. Jak wylewa się z większej wysokości, wtedy farby się bardziej mieszają i jest większa szansa na reakcję. A z drugiej strony może wystąpić zamulenie i no tutaj ten fiolet jest bardzo fajny, tylko ciekawe, jak to wszystko będzie wyglądało, jak to się rozciągnie, bo tak jak widzę, no to to, co mi się podobało na początku, ten żółty z fioletem, no teraz to jakby delikatnie mówiąc troszeczkę mniej. Ja tu gadu gadu, ale musiałam pozbyć się części tych pięknych zielono-żółtych komórek. I teraz delikatnie wróciłam farbą na środek, ale zauważyłam, że mam trochę niewymieszanej farby, ewentualnie jakieś resztki i spróbuję je wydłubać z mojego środka. No, troszeczkę mi to nie wychodzi, delikatnie mówiąc. Troszkę frustrujące. No, zrobiłam kółko, ale to niekoniecznie wygląda tak, jakbym chciała. No zobaczmy, teraz wrócę farbą. Nie, cały czas tam jest. A takie coś, co jest w farbie, które się nie rusza, może całkowicie zniszczyć kompozycję, jeżeli się tego nie usunie, bo wszystko naokoło rusza się z pewną prędkością, a to siedzi. I cały czas, no nie podoba mi się to kółko, troszkę się zaczęło wszystko powoli przesuwać. Ja się pozbędę tego fioletowego, bo mi nie o to chodzi i muszę się zastanowić, co z tym dalej zrobić.
Nie podoba mi się o to. Szkoda, że całość nie jest o taka. Te zielone komórki są po prostu fantastyczne. No dobra, teraz pozbędę się tego fioletowego rogu. Ok, pozbędę się tego fioletowego na rogu. Dobra. I teraz otworzę tą część niebieską. I przy okazji pozbędę się tego rogu i tego białego, co mi się tam nie podobało. Dobra, idź, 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 idź. Dobrze jest. U, fajne się zrobiło. Podoba mi się ten żółty róg. Dobrze, teraz wracamy z farbą na sam środek. I zobaczę, jak to wszystko wygląda. Okej. Jeszcze trochę spróbuję otworzyć to żółte i może pozbyć się troszkę tego szaro-fioletowego, co mi się zrobił. Tak mi się podobał na początku, teraz niekoniecznie. Dobra, tego rogu nie jest źle. Wiecie co? Ten obrazek wygląda na fantastycznego kandydata, żeby go troszeczkę upiększyć. Ten róg przydałoby się troszkę poprawić. Zobaczmy, czy mamy cokolwiek w kubku, co nie jest błotem. No w tym nie. Poszukajmy w innych. Okazuje się, że coś się znalazło w zielonym kubku. Tak akurat, żeby te rogi troszkę pomalować i boki. I nawet coś może jeszcze jest tutaj w żółtym. Więc ten róg też uda mi się zamalować. Wiele do tego nie jest, ale zawrzeć. Jeszcze drobne poprawki. Przesunąć farbę tak, żeby była lepiej rozłożona. Tablice malarskie są świetne do eksperymentów, ale nie powiedziałabym, że są równe. No dobra, tak wygląda moje skończone, nazwijmy to dzieło z naprawdę resztek różnych farb. To mi się strasznie podoba. Ta druga część niekoniecznie. No dobra, zobaczmy, jak to wszystko wyschnie. Miałam już skończyć, ale nie jestem w stanie sobie pomóc. Nienawidzę tej części. Po prostu to jest super, to jest do kitu. I muszę coś z tym fantem zrobić. Więc mam troszeczkę miedzi, która mi została z poprzedniego wylewania. Dodałam do niego silikonu. Link jest tutaj gdzieś w górnym rogu do tego, co będę z tym robić. Jest to na podstawie wideo o robieniu płomieni. I Wezmę na kartonik i po prostu od tego miejsca w dół przeciągnę na miedziano. Nie może być gorzej, może być tylko i wyłącznie lepiej. No dobra, nałożyłam trochę farby na mój kartonik i po prostu przeciągnę z tego miejsca w dół. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Okej, może trochę za szybko, zrobił się trochę ghost swipe, ale to nic. Pojawiają się komórki, super. Jest szansa, że tą część uda się jakoś uratować. To wygląda przepięknie. I przez moment zastanawiałam się, czy nie położyć farby na obrazku, tej miedzianej, i przeciągać z obrazka, ale jeżeli pamiętacie moje ghost swipe'y, to wiecie, że to niekoniecznie wychodzi w moim przypadku. W związku z czym zostaje farba na papierek i ciągniemy. Czyli jeszcze raz. Nałożyć partię farby na kartonik, delikatnie położyć na podobraziu, przeciągnąć, wytrzeć kartonik albo zmienić na nowy. Nałożyć kolejną partię farby na kartonik, delikatnie położyć na podobraziu, spokojnie przeciągnąć. I tak będę robić, aż wynik będzie taki, jaki chcę. Do zobaczenia, jak to wszystko wyschnie. No dobra, minęło sporo czasu, bo już jest wiosna. I jak widać, mój obrazek wysechł i wygląda bardzo interesująco. W zależności od tego, jak się na niego patrzy, albo widać, albo nie widać tej przecudownej miedzi. I też zależy to od światła, w jakim się to ogląda, czy jest to bezpośrednie światło słoneczne, czy może odbija się światło z lampy. Moim zdaniem dodanie swipe'a spowodowało, że kompozycja stała się bardzo ciekawa i taka nietuzinkowa, jakby to było w zwykłym straight pourze.
Jeżeli podobał się Wam ten odcinek, dajcie kciuka w górę i subskrybujcie, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, żeby nie uciekł Wam kolejny eksperyment. Na górze znajdziecie link do płomieni, czyli jak zrobić swipe'a z dużą ilością silikonu, a na dole wideo, które YouTube myśli, że jest dla Was najlepsze. Do zobaczenia w następnym odcinku.